Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na vloga znowu. Wczoraj dodałam dla Was vloga, który powinien pojawić się w weekend, ale niestety, że popsuł nam się piekarnik, więc trzeba było kupić i tu wszystko zamontować, a mieliśmy też parę przeszkód, yy, także no już nie będę Was zanudzać tym, także no wczoraj dodałam vloga, dzisiaj jest środa, nagrywam następnego vloga i dzisiaj wybieram się do fryzjera w końcu ogarnąć swoje odrosty, także bardzo się cieszę. Jest ósma trzydzieści trzy, więc ja mam na dziewiątą, więc niedługo się wybieram, także przyszłam się do Was przywitać i od razu Wam też pokażę buty, które do mnie przyszły nowe, następne, ponieważ te, co w poprzednim vlogu Wam pokazywałam, no na jesień się za bardzo nie nadają, ponieważ są z materiału. Więc ja zamówiłam, wiecie, na taką suchą pogodę, bo nie miałam i tak ciemnych takich materiałowych butów, a teraz zamówiłam sobie takie, które można przetrzeć szmatką, także już Wam pokazuję, na co się zdecydowałam tym razem. Tym razem również postawiłam na markę Adidas, są takie czarne, tutaj wiecie, z czerwonym takim dodatkiem. Ja je kupiłam na Sizerze i był ostatni mój rozmiar trzydzieści sześć i dwie trzecie. Zapłaciłam za nie sto trzydzieści sześć złotych, także mega super promocja, darmowa wysyłka, także no ja jestem zadowolona. Bardzo mi się podobają i Wam już pokazuję, jak prezentują się na nodze. I tak się prezentują właśnie na nogach, także myślę, że całkiem ładnie i zgrabnie, no i są wygodne, wiadomo, jak to nowe buty trzeba je rozchodzić, ale ogólnie są bardzo e, fajne, także ja Wam polecam. No ogólnie bez promocji były tam chyba za trzy stówki, także sto trzydzieści sześć bardziej do mnie przemawia, także no za tą cenę naprawdę super buty. Także na ten moment to jest tyle, co chciałam Wam powiedzieć i teraz uciekam do fryzjera, żeby się nie spóźnić.
Jest dwunasta trzydzieści, ja przed chwilą weszłam właśnie do domu, wróciłam od fryzjera i co mam powiedzieć, no nie jestem do końca zadowolona, bo, ponieważ poszłam ze zdjęciem i chciałam konkretny zrobić kolor, pokażę Wam tutaj zdjęcie. Pani mi od razu powiedziała, że tego nie osiągnę na pierwszej wizycie, więc zostało to rozłożone na dwie wizyty. Także tutaj ogólnie po długości jest super pięknie się one rozjaśniły i zrobiły, więc osobno jakby była góra rozjaśniana i osobno dół. I góra bardzo pomarańczowo wyszła, dlatego też mam ciemniejszy odrost i samą górę będę robiła na następnej wizycie, będzie wszystko rozjaśniane i pani mi obiecała, że będzie ten odrost jak najmniejszy się da, także no zobaczymy, co to wyjdzie na następnej wizycie, także no mówię, tutaj jestem bardzo zadowolona, aczkolwiek no powiedziała mi, że na pierwszej wizycie tego nie osiągnę, że potrzebne są dwie wizyty, także wiecie, to było w dwóch odstępach, znaczy dwóch odstępach, to było osobno rozjaśniane po długości i ten odrost i jakby ona mi tutaj zrobiła blond, no to tutaj by był mój odrost, później taki pomarańcz przebijający i dopiero ten kolor, także miałabym takie odcięcia, więc ona powiedziała, że resztą zajmie się na drugiej wizycie i że będzie tak, jak chciałam na tym zdjęciu, także mam nadzieję, że tak będzie, a teraz no e, zostać muszę przy tych włosach i czekać, także no muszę się zbierać zaraz, żeby ogarnąć tutaj całe mieszkanie, bo tak naprawdę mnie w ogóle dzisiaj w domu nie było. Oprócz tego, że spałam, zjadłam śniadanie, no i wiecie, musiałam pozawozić dzieci, ogarnąć, także mam czas do czternastej, więc no muszę się zebrać i posprzątać, wszystko przyszykować. Na szczęście obiadu nie muszę robić, wczoraj narobiłam gołąbków, także dzisiaj tylko obiorę ziemniaki, jakąś suróweczkę i obiad jest gotowy, także no na plus. Tak właśnie zrobiłam wczoraj sobie na dwa dni obiad, bo nie wiedziałam, o której dokładnie wrócę i stwierdziłam, że no coś do jedzenia musi być, także tak to wygląda, także ja biorę się za sprzątanie i będę ogólnie się z tego miejsca z Wami żegnała, ponieważ no mam jeszcze parę rzeczy do ogarnięcia i na pewno później nie będę miała czasu się do Was odzywać. Planujemy też odmalować korytarz, zobaczymy, czy tutaj jeszcze w kuchni muszę jedną ścianę też odmalować, jak to przy dzieciach bywa, jest poobdzierana i poplamiona i tak dalej. Także no ja z racji tego jestem pedantyczna i lubię, jak jest wszystko idealnie, no to dosyć często malujemy tutaj w domu. Także no na razie nie będę miała czasu się do Was odezwać, także z tego miejsca będę się żegnała. Dajcie znać, co myślicie o włosach. E, ogólnie, no mówię, jestem zadowolona, tylko ten odrost miał być dużo mniejszy, tak jak widzieliście na zdjęciu. Także no nie wyszłam do końca zadowolona od fryzjera, aczkolwiek no może nie, nie, że nie jestem niezadowolona, ale nie jestem w pełni usatysfakcjonowana, także wiecie, człowiek idzie i oczekuje czegoś, a później się okazuje, że nie da się tego osiągnąć, no to No, jestem rozczarowany, ale myślę, że na drugiej wizycie będzie już w porządku i będę zadowolona. Także no, to tyle. Mam nadzieję, że vlog taki króciutki Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmikach i trzymajcie się cieplutko. Buziaczki, pa pa.